Po prostu nie możemy w to uwierzyć. Świadkowie Jehowy w swoim nowym sprawozdaniu właśnie powiedzieli, że można się stukać kieliszkami i wznosić toasty. Dlaczego to takie szokujące? Bo przez lata nie można było tego robić, bo to pogańskie i złe i zawsze z tego powodu było wielkie halo. To jest po prostu złe, tego nie robimy, tak zostałam wychowana. I generalnie to jest bardzo drobna sprawa, więc spoko, mogą się stukać kieliszkami, ale po pierwsze, dlaczego zajmują się tak drobną rzeczą, a nie tym, że nadal są rozbijane rodziny i jest ostracyzm i nadal są osoby, które nie kontaktują się ze swoją własną rodziną tylko dlatego, że to nie są świadkami Jehowy? A po drugie, nawiązując do moich niedawnych rolek na temat urodzin, no obstawiam, że skoro już pozwalają na toasty, to za jakiś czas możemy usłyszeć, że no w sumie urodziny to też już nie są takie złe. Co z tego, że kiedyś w Biblii powiedziano, że ktoś tam na nich umarł, teraz już nikt nie umiera na urodzinach.